Witajcie. Dziś zabieramy Was w Ardeny. Belgia. Mały, piękny kraj z miłymi ludźmi. W naszej dzisiejszej relacji pokażemy Wam najwyższy wodospad w Belgii i usytuowany w pobliżu niego parking. Zobaczmy La Coo. Chodźcie z nami. Zapraszamy. Wchodzi intro i jedziemy. Ardeny to rozległy masyw górski znajdujący się na terenach trzech państw: Belgii, Luksemburga i Francji. Łańcuch Arden jest najbardziej na zachód wysuniętą częścią Reńskich Gór Łupkowych. Naturalną kontynuacją Arden na wschodzie są góry Eifel. Nazwa Ardeny pochodzi od galijskiego słowa ard, które oznacza wysokość. W tym miejscu chcę zwrócić uwagę, by nie mylić pojęć galijski i galicyjski. To zupełnie dwa różne tematy, nie mającego nic wspólnego ze sobą. Ardeny dzielą się na trzy większe grupy. Ardeny właściwe, Fażne Flamene i Condroz. Ardeny w całości zajmują jedenaście tysięcy dwieście kilometrów kwadratowych. Najwyższy szczyt Arden to Signal de Botrange o wysokości sześćset dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Ardeny już w zasadzie od samego początku nowożytnej cywilizacji często goszczą na stronach historii. Pierwsze rozległe opisy Arden znajdziemy już w kronikach dotyczących Juliusza Cezara i podbojów Galii, czyli dzisiejszej Francji.
Bitte fahren! Dziadek, osiemdziesiąt lat.
Dobra, jedź.
Meneer, daar is geen meer plaats. Daar is geen meer plaats. Nee. Ja?
Znaleźliśmy fajne miejsce w necie na zaparkowanie i biwak w ardeńskich odstępach leśnych. Ale jak zauważyliście, nie tylko myśmy to miejsce znaleźli. Niedaleko od tego parkingu znajdują się najbardziej widowiskowe kaskady wodne w Belgii. Trudno. Następnym razem. Pewnie jeszcze nie raz odwiedzimy tę okolicę. Kaskad wodnych nie zobaczycie w tym materiale, ale zabieramy Was na największy wodospad w Belgii, na wodospad La Coo, znajdujący się około dwadzieścia kilometrów dalej. Do La Coo dotarliśmy około południa.
Parking w samym sercu Arden. osiem euro płatne jest za dzień, w nocy można normalnie za darmo spać, bez największych problemów. Yy, ciężko było tu trochę dojeżdżać, bo blokowały nas dwa mosty po dwa i pół metra wysokie, musieliśmy dobrze koło zrobić, ale udało nam się tutaj wbić. Jesteśmy tutaj jakieś dwieście metrów od najwyższego wodospadu w Belgii, jaki jest.
Szybko zaparkowaliśmy Mieczysława i wyruszyliśmy na rekonesans w poszukiwaniu knajpy na obiad.
Mm, pancia musi zawsze się wepchać. O.
Pyszota. Pyszne. Ogólnie cappuccino jest ok.
Pizza jest super.
Pizza jest bardzo pyszna na cieniutkim, chrupiącym cieście. Naprawdę wyśmienita. Kawusia również. Polecamy restaurację, aczkolwiek nikt nie chce z nami rozmawiać po angielsku, po niemiecku, ani po holendersku. Życzę sobie tylko s'il vous plaît i merci. <laughs> No tak. Także trzeba sobie poradzić. Lub paluszkiem pokazywać na kartę menu.
Zamiast sosu podają yy, olej, oliwka jakaś jaka.
Olej jakiś.
Bardzo dobre to, ale strasznie bardzo pikantne.
Strasznie dobre, ale strasznie bardzo pikantne, tak?
Strasznie bardzo pikantne.
Nasyceni do pełna przepyszną pizzą, zupełnie inną jak tą, którą możemy kupić w naszym kraju, zabieramy Was teraz na spacer po okolicy i opowiemy Wam trochę o tym miejscu. Sama miejscowość Coo stała się atrakcją turystyczną już w osiemnastym wieku. W samym Coo zamieszkuje kilkaset osób, więc niewiele, ale w weekendy ludzi jest jak w naszym bieszczadzkim wołosatym sezonie. Miasteczko jest super bazą wypadową dla każdej osoby lubiącą aktywny wypoczynek. Do najciekawszych okolicznych atrakcji możemy zaliczyć niedaleko Stavelot. Kolejna atrakcja to miejscowość Spa, gdzie znajduje się tor Formuły pierwszej i wyścigów dwudziestoczterogodzinnych Funchock Champs. I Malmedy. Każda z tych miejscowości jest dobrą bazą wypadową w góry, na kajaki i dziesiątki innych atrakcji, jak zwiedzanie jaskiń, wyprawy kładami i postępy leśne pasma Arden. Ale jest jedna miejscowość, która leży w naszym głębokim zainteresowaniu, a w zasadzie moim, ponieważ pasjonuję się historią drugiej wojny, a miejsca, które odwiedzamy w Ardenach, są bezpośrednio i bardzo znaczącej skali nierozerwalnie z nią związane. To miejscowość L'Eglise Stavelot. To miejscowość pokażemy w następnym odcinku. Zobaczymy jedynego zachowanego w całości w Europie tygrysa królewskiego i jednego z trzech na całym świecie, ale to w następnej części. Ciekawostką La Coo jest to, że jest to również elektrownia wodna, a cała infrastruktura elektrowni została schowana pod ziemią, by nie zniszczyć pięknego miejsca i przepięknych krajobrazów. Kiedy takie pomysły będą realizowane u nas? Czy stać nas tylko na wycinanie Bieszczad i ich piękna? To pytanie pozostawiam każdemu z Was. Jednak największą atrakcją turystyczną tego miejsca jest wodospad. W zasadzie od wodospadu rozpoczęła się historia turystyczna tej miejscowości. To właśnie dlatego wodospadu pierwsi turyści tutaj przybywali ponad dwieście lat temu. Przypuszczam, że to miejsce było jeszcze piękniejsze, gdy okrywała je surowa natura. Dziś możemy cieszyć się starą zabudową i podziwiać miejscowość prawie w całości zbudowaną z kamienia. Do budowy używano kamieni pochodzących z okolicznych skał i rzek.
Wodospad La Coo ma wysokość około dwunastu metrów i jest najwyższym wodospadem Belgii. Przy samym wodospadzie wybudowano kilka balkonów widokowych pozwalających na bezpośredni kontakt z jedną z sił natury, jaką niesie woda. Wrażenia cudne. Ale i jest jedna podstawowa wada tego miejsca, o której powiemy za chwilę. Wokół wodospadu została wybudowana infrastruktura hotelowo-turystyczna. Ceny pokojów w tym miejscu oscylują za najtańszy pokój dwuosobowy od siedemdziesięciu siedmiu euro za dobę. Wynajęcie tego pokoju ze względu na niewysoką cenę jest prawie niemożliwe, chyba że dokonamy rezerwacji na kilkanaście tygodni do przodu. Przeciętna cena za pokój dwuosobowy waha się w przedziale sto trzydzieści do stu siedemdziesięciu euro, czyli jak wszędzie w takich miejscach. Dla przykładu w Amsterdamie, Rotterdamie, Antwerpii czy Brukseli również bez problemu dostaniecie pokój w tych pieniądzach. Nie mówię tutaj o hostelach lub pensjonatach.
Się dostać do wodospadu, to trzeba siedemnaście euro zapłacić.
Yy, przepraszam, trzy godziny przed zamknięciem.
Trzy godziny przed zamknięciem, bo tak jest wszystko, wszystko jest ogrodzone.
Usilnie szukaliśmy miejsca, by można było podejść pod sam wodospad i nakręcić go w całej okazałości. Odwiedziliśmy każdy zakamarek wokół i wszędzie trafialiśmy na płoty i ogrodzenia związane z miejscowym parkiem rozrywki. To przykre, że kapitalizm w zasadzie uniemożliwia obejrzenie tego wodospadu w całej okazałości. By dostać się na wprost wodospadu, trzeba wykupić bilet do parku rozrywki, który za dnia kosztuje czterdzieści euro od osoby, a w ostatnich trzech godzinach otwarcia siedemnaście euro od osoby. Ale taki ten świat już jest. Tylko kasa jest ważna. Sami czasem nie jesteśmy w stanie pojąć, do czego ludzie są zdolni, by wyrwać kasę. Dlatego kochamy Bieszczady i nasz prywatny kawałek świata w postaci plecaków, dobrych butów i ciszy okraszonej zapachami bukowych borów.
Bądź na wspinaczkę samemu sto pięćdziesiąt euro pakiet. Jakieś wspinaczki, ale to taki intensywny dzień by był.
Ale to, no, no i jaskinie jeszcze można zwiedzać, ale to też wszystko z przewodnikami.
No to wspinaczka, tak.
Co możemy powiedzieć o La Coo? Na pewno jest to piękne miejsce, na wycieczkę kamperem w sam raz. Atrakcje dosyć drogie, ale trzeba mieć na uwadze, że pieniądze zarabia się tutaj tylko przy dobrej pogodzie od wiosny do jesieni. Czy odwiedzimy to miejsce jeszcze? Pewnie tak. Chociażby tylko dla górskich szlaków, których w okolicy jest wiele. A z tego, co zauważyliśmy już kiedyś w Ardenach, na szlakach nie ma prawie turystów. Czego nie możemy powiedzieć o sąsiednim paśmie górskim Eifel w Niemczech. Ale historię o Eifel zostawimy na inne odcinki.
O. No nic, mała kolacyjka teraz.
Hm.
No czyli co?
Ja na razie nie jestem głodna, ale zrobimy kolacyjkę.
Na dworze trzy stopnie, idzie już zima wielkimi krokami. Noc bardzo spokojna, parking fajny, w fajnym miejscu, dużo ciekawych atrakcji, nawet przyjechać na cały dzień tutaj to jest co robić. Mimo że wszystko jest w promieniu jednego kilometra.
Żegnamy La Coo. Naprawdę fajne miejsce na jedno czy dwudniowy wypad. Na pewno nikt nie będzie się tutaj nudził. Z La Coo jedziemy do La Gleize Stavelot. Jeśli dowiedziałeś się czegoś ciekawego lub miejsce Ci się podoba, to daj suba lub łapkę. Ciebie to nic nie kosztuje, dla algorytmu YouTube'a jest ważne, a nas motywuje do tworzenia podobnych materiałów. Do zobaczenia w następnym materiale z La Gleize Stavelot.